Siemano widzowie, jedziemy na hopy, ponagrywamy jakieś klipy i spróbuję skoczyć dużego gapa na końcu i zobaczymy. Siema. Dobra, słuchajcie widzowie, dzisiaj postaramy się skoczyć gapa. Na razie kilka przymiarek i rozgrzewka. Zobaczymy. Dobra, lecimy. Uwaga, jadę! O, drop, zapomniałem o nim, ty. Dobra, lecimy.
Grab zapomniał dropa.
Za.
No kurwa temowską.
Dobra, bo się nagrywa. Lecimy. Żółw mocy Bluetooth, ja mogę pierwszy. Dziękuję. Panie przodem. <laughs>
Panie przodem.
Ujo! Ja to dolecę!
O.
Wrzucę to. <laughs> Spokojnie, to akurat się wrzucę.
Ja to możesz rzucić.
<laughs> Dobra. Słuchajcie widzowie. Lecę czwórkę.
Czwórkę dzieci.
Tak. Jak dolecę, to zostawiacie łapkę w górę i suba. Bo to za to zasługuje suba. Bo ja chyba tego nie dolecę i kolega będzie dzwonił na zakład pogrzebowy. Ale trudno. Lecimy to. Teraz albo nigdy.
A! A! Ła! Ła!
Bluetooth! Flat, kurwa, nie wierzę w to! <laughs> Yo! <laughs> Przeleciałem na flat! <laughs> Co?
Ty przeleciałeś, tak?
Na flat poleciałem.
Chuj mamie to. Nagrywa się, bo jest taka czerwona kropeczka.
<laughs> Nagrywa się. Dziękuję. Dobrze, widzowie.
Jeszcze raz lecisz to?
Przed chwilą to poleciałem. Nie skończyłem w zakładzie pogrzebowym, całe szczęście. Chociaż kolega chętnie by mnie tam wstawił.
Chłopie, do trzech razy sztukę.
Do trzech <laughs> razy sztukę, tak. Poleciałem to na flat. Ale teraz polecę to z dropem normalnie. I postaram się to dolecieć idealnie. No bo skończę w zakładzie pogrzebowym, tak jak ostatnio mówiłem. Lecimy. Żółw mocy.
Żeby mocy.
Bluetooth.
Lutu.
Lecimy, kurde.
Lecimy, lecimy, lecimy. Idealnie. Let's go, let's go. Tego skakać. Będzie na funny moment. <laughs> Yo!